Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. My właśnie się zbieramy teraz e, i wychodzimy do sklepu. Natalka już tam na mnie czeka. E, chciałam się do Was tylko szybko tutaj przywitać. Jest dzisiaj piękny dzień, ale mroźny. Słyszałam, że w Polsce, no i widziałam zdjęcia, które dodajecie na Instagram, że jest śnieg. Po prostu nie wierzę, bo jest wiosna, a w Polsce pada śnieg. Być może tutaj też będzie, bo przychodzi właśnie arktyczne powietrze. Dlatego jak w tamtym tygodniu było nawet dziewiętnaście stopni w dzień, to teraz jest maksimum dziesięć. Wczoraj było cztery stopnie. Było bardzo zimno, dzisiaj jest tak samo, jest przepiękne słońce, ale jest bardzo, bardzo zimno, dlatego zakładam zimową kurtkę. Natalka już na mnie czeka, a my jedziemy do B and M-u i być może jeszcze zajdziemy do Tesco, ale zobaczymy, może załatwimy wszystko w B and M-ie, bo ja nie chcę chodzić od sklepu do sklepu, żeby unikać ludzi. Właśnie wylądowałyśmy jednak w Tesco, nie w B and M-ie i tam Natalka idzie do kolejki. Zobaczcie, tam jest koniec kolejki, a tam jest wejście do sklepu. No ale idziemy. Zrobiłyśmy zakupy, byłyśmy w Tesco, musiałyśmy się wystać w kolejce, ale chciałam dla Was pokazać, co kupiłam. To jest płyn do dezynfekcji Zoflora o bardzo, bardzo fajnym zapachu Fresh Linen, czyli o takim praniu. Naprawdę świetny produkt do zrobienia z wodą, będzie na pewno świetny. Zaraz w ogóle zacznę, zabiorę się za sprzątanie kuchni i łazienkę też muszę jeszcze wyczyścić, więc na pewno mi się przyda. A do tego jeszcze dokupiłam Dettol Clean and Fresh um, o takim zapachu jakimś pomegranate i granat i limonka chyba. Tak tutaj widać tu na zdjęciu, więc mam nadzieję, że będzie fajny zapach, nie wąchałam. Więc kupiłam takie dwa produkty. Oczywiście kupiłam tabletki do zmywarki, zaraz Wam jeszcze pokażę, bo już schowałam do szafki. Kupiłam te Fairy tabletki, siedemdziesiąt ich jest. Była fajna promocja za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest ta paczka X X L. I udało mi się kupić ten sam zapach, co wcześniej miałam, kokos i tutaj jakiś kwiat jeszcze, z tej firmy Surf, tabletki do prania. Naprawdę fajnie mi się sprawdzają teraz. Już płynu na pewno nie będę kupowała, no chyba że nie będzie takich tabletek, to wtedy tak. Kupiłam te kapsułki i bardzo się cieszę, pomimo że jeszcze miałam, ale jak zobaczyłam ten zapach kokos, to koniecznie, bo ja wiecie, kocham kokos, wanilię, to moje zapachy. Nie wiem, czy Wam powiedziałam, że Zoflorę tutaj ją się rozwadnia z wodą. Czy tu jest, będzie napisane jeden do czterdziestu, czyli naprawdę troszeczkę się wlewa, na przykład, nie pokazuję Wam, tylko tyle i resztę wody, na przykład litr wody i troszeczkę tego. Naprawdę jest świetny produkt do dezynfekcji i przepięknie pachnie. Można też po prostu umyć zlew tym albo dolać do zlewu i będzie pięknie pachniało.
I w ogóle chciałam sobie zamówić dyfuzor do olejków, bo jakoś tak mi się zechciało, żeby ładnie pachniało w domu. I widziałam online taki fajny, drewniany, tylko że on był na U S B, więc ja nie wiem, czy będzie mi pasowało, bo wolałabym taki, wiecie, od razu do kontaktu niż do U S B, bo gdzie bym wtedy tutaj postawiła. Chociaż mogłabym podłączyć, nie wiem, do... Czego na to się mogłabym podłączyć? No są przecież te wtyczki, przecież ja mam pełno, nie pomyślałam teraz. Że właśnie do ładowarek, jak jest ładowarka, to po prostu podłączyć do tego. Mm, nie pomyślałam o tym, więc chyba sobie zamówię online. Były niedrogie, więc zobaczę, czy mi się sprawdzi i do tego jakieś olejki. Jeżeli jakieś macie do polecenia olejki fajnie pachnące, to dajcie znać. Ja na pewno jakiś kokosowy albo waniliowy zamówię, e, jakiś relaksujący, żeby ładnie pachniało w całym domu. I to jest taki właśnie te olejki eteryczne, ono będzie tak pachniało w domu i to także nawilża e, powietrze. Tak więc jeżeli mi się sprawdzi, to może jeszcze kupię jeden i, e, i będzie dla Was w rozdaniu. Dlaczego nie? Jeżeli mi się sprawdzi. My z Natalką teraz usiadłyśmy tutaj przed telewizorem. Puzzle na razie położyłyśmy, nie skończyłam nawet robić ramki, bo jak przeszłyśmy przez dwa tysiące sztuk, to myślałam, że wszystkie znalazłyśmy, wiecie, tą obramówkę, ale patrzę, że mi kilka brakuje. Więc nie wiem, chwilę może pooglądam telewizję, nie Natuś? Mam tutaj kawkę zrobioną, Inka, Natalka tutaj siedzi koło mnie obok. I mam jeszcze eklerki, no właśnie, kupiłam w Tesco znowu eklerki. Mówię wam, tak my się roztyjemy teraz, jak będziemy w domu, bo tylko jemy i jemy, dogadzamy sobie. I jak wcześniej wam mówiłam, że już więcej nie pójdę do sklepu, wszystko mam, to tylko dlatego, że musiałam dokupić te tabletki do zmywarki, oczywiście kupiłam więcej rzeczy. No i przechodziłam koło tych eklerek i w tym samym miejscu leżały w lodówkach i myślę, dobra, bierzemy jeszcze jedną paczkę. Ehm, co jeszcze? Banany dokupiłam, bo już miałam takie ciemne banany i kupiłam takie świeższe. Te ciemne zrobimy sobie chlebek bananowy, ale już chyba nie dzisiaj, jutro raczej. Właśnie pojadłyśmy sobie, Natalka zrobiła spaghetti z sosem pieczarkowym i cebulkowym, tak Natuś? Natalka dzisiaj gotowała w ogóle. Ona powiedziała, że ona chce teraz gotować.
Yes.
Że ona koniecznie chciałaby dostać od zajączka na Wielkanoc książkę kucharską z deserami. Będziesz desery nam robić. Albo jakąkolwiek książkę, tak?
Tak.
Kucharską. To są te puzzle, o których mówiłam, bo ja już nie pamiętam, czy ja wam pokazywałam, czy nie. Chyba na Instagramie tylko. Mamy teraz dwa tysiące puzli i jest to Wenecja, jeśli się nie mylę. Gdzieś tu było napisane. Tak, Wenecja. dwa tysiące sztuk. Dostałam to od mojej koleżanki e, rok temu prawie. W wakacje, w prezencie i leżały, leżały, czekały na nas. No i zobaczcie, tutaj już jest, to będą naprawdę duże, duże, duże puzzle. Zobaczcie, tu mi brakuje, tam mi brakuje. To nie, bo wczoraj kończyłam wieczorkiem i wstawiłam dla was, może tutaj wam się pokażę, wstawiłam dla was wczoraj E, na Instagramie właśnie zdjęcie tych puzli i napisałam, jak myślicie, czy będziemy, czy ułożymy go w tydzień, czy w dwa. I większość osób, sześćdziesiąt osiem chyba procent osób powiedziało, że, no to słuchaj tego, wszyscy myślą, że ułożymy to w tydzień. My dzisiaj ani jednego puzla nie zrobiłyśmy, zaczęłyśmy wczoraj.
Ale jak? Jak możesz to zrobić?
No właśnie, no właśnie, w tydzień, dwa tysiące sztuk. No nie wiem, no chyba, że w weekend jakoś się weźmiemy za to, e, za te puzzle, ale no one są trudne, bo jest i woda, i jest niebo.
Taki sam kolor.
No właśnie, więc taki trochę challenge jest ten tydzień. Wydaje mi się, że troszeczkę dłużej, bo ja jeszcze pracuję, plus chcę dokończyć kuchnię w tym tygodniu, żeby zmontować dla Was filmik i pokazać, bo już tak mi ciężko tutaj nagrywać i nie pokazywać dla Was kuchni. Pomimo tego, że na pewno widzieliście w jakichś tam urywkach ee, kuchnię, kawałki kuchni, więc wiecie jaki kolor, ale wiecie jak to było zrobione i no i ten progres właśnie, jak było wcześniej i jak jest teraz. To na pewno będzie interesujące, żeby dla Was pokazać. My już tutaj zaczynamy oglądać, bo widzę, że już się zaczęli policjanci, nasi ulubieni wyścigi.
Nie, moje ulubione.
E, twoje, moje też, ja też lubię. Bardzo lubię, tylko ja już to większość oglądałam. Więc dla mnie to już takie jest, że już kolejny raz to widzę. O, tu widzę, że jakiś policjant się próbuje... O, <gasps> próbuje go zabrać z samochodu. Dobra, my oglądamy, odzywamy się do Was później. Już jest kolejny dzień. Ja tutaj siedzę sobie w naszym salonie i pracuję na komputerze, a Natalka przed chwilą robiła challenge, który myślę, że zobaczycie chyba po tym vlogu, a może jeszcze później, zobaczymy, jak tam nam wyjdzie, ale challenge polegał na tym, że pieczemy ciasta. Jedno już jest właśnie w piekarniku. Natalka bardzo przeżywała w ogóle, bo napisała sobie cały skład, co musi zrobić w tym cieście, a później co do czego wyszło, to po prostu tak stanęła i mówi, ja nie wiem co robić. A ja mówię, no to powinnaś sprawdzić, wiesz, co tam po kolei się wkłada i tak dalej, bo ja miałam kompletnie nie pomagać. Tak więc ona się wróciła, yy, przeczytała jeszcze raz, co musi zrobić i już jest ciasto w piekarniku, tak więc czekamy teraz na rezultaty. Ja już jestem po pracy, Natalka jeszcze tam sobie czyta książeczkę, bo ona e, chce, chce tam dopisać po prostu, że dzisiaj przeczytała więcej stron. Ja już w zasadzie tak, zrobiłam pracę, jeszcze tylko chcę tutaj wyłączyć mój e, komputer, sprawdzę, czy jeszcze nic tutaj mi nie przyszło. E, I tak, e, chcę Wam powiedzieć tyle, że to już jest chyba piąty dzień, jak jesteśmy w domu, czy szósty, już nawet ten nie pamiętam.
I powiem Wam, że nawet nie zrobiłam ćwierci tego, co miałam zrobić. Może dlatego, że pracuję z domu, więc to mi zajmuje większość dnia. A tak wieczorami po prostu czytamy książki z Natalką, gramy w gry, a jakieś takie sprzątanie, czy nawet nudzenie się, ja nie mam czasu na to, tak więc mam nadzieję, że tak zostanie nawet dłużej, że po prostu nie poczuć tej nudy, bo jak wiele osób mi mówi, że po prostu nudzi się w domu, to aż ja po prostu nie mogę w to uwierzyć, bo ja cały czas coś robię. Znaczy razem coś robimy, może dlatego, że jesteśmy razem i jakoś tak nawzajem się dopełniamy, może dlatego. Tak sobie myślę, czy nie pójść dzisiaj na spacer, bo jest ładna pogoda, ale słyszałam, że teraz ten tydzień, kolejny tydzień, to będą takie największe jakby yy, zachorowania, więc trochę się boję yy, i w zasadzie nie wiem, co robić, czy wyjść, czy nie. Bo jest przepiękna pogoda, w ten weekend ma być dwadzieścia stopni albo nawet ponad, pomimo tego, że w tamtym tygodniu było naprawdę zimno, trzy cztery stopnie, tak więc pogoda przepiękna przychodzi, no ale niestety choróbsko nadal jest tutaj. Mam do Was jeszcze jedną prośbę. Otóż chciałabym nagrać Q and A, ale oczywiście potrzebuję Waszą pomoc. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania i chcecie, żebym ja na nie odpowiedziała, ja i Natalka, to napiszcie je tutaj na dole. Cokolwiek, o, o co chcecie się zapytać. Możecie pisać do mnie na Instagram albo tutaj w komentarzu na dole. Czekamy na Wasze pytania i nagramy specjalne Q and A niedługo. Bo i tak, i tak jesteśmy w domu, mamy mnóstwo czasu, możemy nagrywać różne filmiki. Jeżeli chcecie, żebyśmy coś specjalnego nagrały, to koniecznie też napiszcie, może się nam uda. Natalka chciała Wam się pochwalić, jaką książkę teraz czyta. Kupiłyśmy ją w Tesco, jak byłyśmy ostatnio, i już jesteś prawie w połowie. No, jedna czwarta, no może trochę więcej, prawie połowa książki. I to jest książka Davida Walliamsa, The World's Worst Teacher.
William Williams.
I Natalka już miała kilka innych tam części tego właśnie autora. I wygooglowałyśmy go dzisiaj i ja jestem w szoku, że jest to taki angielski komediant. Naprawdę nie sądziłam, że taki młody człowiek napisał właśnie takie książki. Serio, ja się zdziwiłam, bo myślałam, że to jest autor taki e, bardziej, no jakiś starszy, nie wiem, może już nawet nie żyje. W ogóle nie skojarzyłam, że to jest właśnie ta osoba. <laughs> Wiem, Matuś. Naprawdę myślałam, że to jest po prostu jakiś e, autor, który, no nie wiem, dawno temu żył i napisał takie fajne książki, tak jak na przykład e, Roald Dahl, B F G i tak dalej napisał.
No.
Więc myślałam tak samo z tymi książkami, a jednak nie, to jest e, taki nowoczesny autor, który nadal żyje i w ogóle występuje w telewizji.
And he's a judge.
Tak, on był w czym? E, sędzią British Got Talent.
Britain's Got Talent.
Właśnie on tam był, jestem w szoku. A zobaczcie, mam na palcach tutaj farbę, bo kończyłam malować w środku szafki. Zostały mi jeszcze jedna mała i jedna duża szafka w środku pomalować i muszę odsunąć nieszczęsną lodówkę. To będzie najgorsze chyba, bo się boję, że jak ja ją wyłączę, to mi tam wszystko pójdzie, a wiecie, cała zamrażarka jest jedzenia. Więc może chyba, wiecie co, ja poczekam z tym i pomaluję później.
Popatrz na to.
Ale fajne! Doktor, jak on się nazywa? Dread.
He loves farting.
Mm. O!
<laughs> Look, fart, fart, fart. <laughs> The chair of thousand of fart.
O! Jakie ono jest brudne, fu. A pokaż jeszcze paznokcie, jakie sobie pomalowałaś wczoraj. Złoty brokat, a tutaj są takim kolorkiem, jak w zasadzie nasze ubrania teraz. Ojku, moja ręka pomalowana. Nie wiem, czy mi się teraz tutaj... Wiesz co, połóż mi na nóżce i zobaczymy, czy tu będzie widać. Czy się wyostrzy, czy nie. No może nie, no trudno. Ale kolorek bardzo fajny, w ogóle pasuje ci do bluzeczki teraz. I do mojej w zasadzie też, chociaż moja bardziej taka e, w pomarańcz, twoja bardziej w róż wpada. Którą kupiłyśmy także w Tesco, bo była na promocji.
Hey! It says hey.
No, bo my się nigdy nie spodziewałyśmy, że Natalka będzie nosiła swoje ubrania w końcu. Bo tutaj w szkole, jak wiecie, są mundurki. A teraz może Natalka ubierać się jak tylko chce. No i wyszło, że ma za mało koszulek, tak więc wzięłyśmy jedną, żeby była. Nie?
There.
W ogóle nie wiem, jak teraz dzieci wrócą e, do szkoły, bo Natalka na sto procent wyrosła ze swoich butów. Pomimo, że wiecie, minęły dwa tygodnie, ale zawsze my po świętach wielkanocnych, bo teraz w ogóle Natalcia ma ferie, e, święta wielkanocne, to prawie trzy tygodnie wolnego, bez szkoły. I zobaczymy, czy pójdzie do szkoły, czy nie. Jeżeli tak, to mam nadzieję, że sklepy będą otwarte, ponieważ właśnie noga jej strasznie rośnie szybko. I zawsze po tej przerwie wielkanocnej idziemy na zakupy i kupujemy buty. Więc nie wiem, zobaczymy. Chociaż ona już prawie mój rozmiar nosi, więc mogłabyś moje buty założyć.
One size down.
Jeden jeszcze rozmiar faktycznie. Ty nosisz trzydzieści siedem, ja trzydzieści osiem. A to i tak jest duża stopa, wydaje mi się, jak na dziesięciolatkę. No prawie jedenastolatka.
Some people don't watch the news. <laughs> Because you never know when to stop.